Wychodzi coraz więcej remake'ów i zasadniczo podoba mi się ten trend, ale oczywiście pod warunkiem, że te remake'i są zrobione z serduchem, z poszanowaniem materiału źródłowego, a przede wszystkim i najważniejsze, są to po prostu dobre gry, które potrafią obronić się same z siebie, niekoniecznie z tą nostalgią legendy na plecach, nazwijmy to. Ale niestety z adaptacjami, bo moim zdaniem remake jest pewnego rodzaju adaptacją, tylko w ramach tego samego medium, jest jeden poważny problem, a nazywa się on nostalgią, która dla użytkownika tej nostalgii jest zdecydowanie czymś miłym, czymś, co powoduje, że zapomniane wspomnienia wracają, znowu czują się jak dziecko albo jak nastolatek, wracają do tych beztroskich czasów i tak dalej. I to jest super, ja uwielbiam nostalgię, sam jestem nostalgiczną osobą, ale niestety potrafi też przyjąć negatywne formy i dzisiaj chciałbym właśnie porozmawiać o jednej z nich. A chodzi mi o różowe okulary. Przy czym dla jasności, nie chodzi mi o aspekt różowych okularów polegających na tym, że ktoś potrafi zauważyć i wskazać błędy danego dzieła, że to nie działa, to nie działa, to zepsute, to nieprzemyślane, ale te różowe okulary powodują, że ktoś po prostu bardziej przymyka na to oko, odkłada to na bok i skupia się na tym, co mu się podoba, mając świadomość, że to tam jest, ale nie skupia się na tym, po prostu. To jest jak najbardziej okej. Sam mam tak z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, to jest jedna z moich ulubionych gier ever, a jednocześnie jak oglądam filmy, w których ktoś krytykuje Cyberpunka, to ja się praktycznie w stu procentach z nimi zgadzam. Ba, nawet czasami się zdarza sytuacja, że ktoś coś krytykuje, a ja jeszcze dokładam jeszcze parę cegiełek, że to było jeszcze gorsze niż ten ktoś to opisał, że tak powiem, no nie? A nawet swego czasu zrobiłem parę filmów na YouTube'a, gdzie pokazuję, jak bardzo Cyberpunk nie działa. A mimo to jestem tą grą zachwycony od premiery, mimo że na początku grałem na P S cztery, nie? I tu z pomocą mi przyjdzie remake Silent Hilla dwa, który pojawił się parę dni temu i nadchodzący już niedługo remake Gothica. I przechodząc do Silent Hilla. Jeszcze te kilka miesięcy temu, jak po raz pierwszy pokazali gameplay z tej gry, od razu zapaliły mi się czerwone lampki. Po pierwsze, koślawe animacje samych postaci. Po drugie, walka wyglądająca absolutnie tragicznie. Najgorszy chyba element tej walki jest to, że jak James zamachował się pałką, to w ogóle nie ma tego kontaktu z przeciwnikiem. Ta pałka nie styka się z przeciwnikiem. I tu nie chodzi o to, że ty sobie klatka po klatce analizujesz i tam zabrakło, patrząc przez lupę, pół piksela do tego, żeby się zetknął z tym przeciwnikiem, tylko masz całe pole golfowe pomiędzy przeciwnikiem a tą pałką w momencie, w którym dochodzi do impaktu, co wygląda po prostu mega komicznie. Te przeciwnicy, którzy wyglądają sztuczniej niż to było na P S dwa w dwa tysiące pierwszym roku w oryginalnym Silent Hillu dwa, który swoją drogą uwielbiam. Uwielbiam oryginalnego Silent Hilla dwa, przeszedłem go wielokrotnie. Postacie, które dziwnie wyglądają w tym remake'u i nawet nie chodzi mi o to, że one wyglądają zupełnie inaczej niż w oryginale, bo to tam nie, mi nie przeszkadza, ale po prostu dziwnie wyglądały. Po prostu coś nie takie z proporcjami tych twarzy, coś nie takie z tą mimiką i tak dalej. I ogólnie miałem wrażenie, że wszystko jest jakoś tak źle ze sobą połączone. Źle w tym znaczeniu, że y, Miałem wrażenie, jakby to były trzy oddzielne warstwy. Jedna warstwa to jest bohater, druga warstwa to jest świat, a trzecia warstwa to jest mgła. I w momencie, kiedy zrobisz stop klatkę, to wszystko wyglądało fajnie, ale kiedy już puszczałeś, to wszystko w ruchu wydawało się takie od siebie poodklejane, takie nie pasowało to po prostu do siebie. Że jak ten bohater chodził po tym świecie, prawdopodobnie to jest właśnie kwestia y, tego koślawych animacji, to mam takie wrażenie, jakby, yy, wiecie, jak załóżmy na green screenie kręci się aktora, a potem się dorabia do, w tle tło, ale źle się dobrało oświetlenie tego, co się dokłada z tyłu i tego, i tego yy, aktora, to ma się wrażenie, jakby on był trochę oderwany od tego tła, które jest tam na niego nałożone. No to taki sam efekt miałem yy, oglądając właśnie gameplay z tego Silent Hill dwa remake'u. Strzelanie tragicznie wyglądające, no nie? Potem już słyszałem, że ponoć strzela się całkiem fajnie, ale wygląda źle, o tak powiem, no nie? Yy, I ten. I, I oczywiście cały czas się pojawiały głosy, że to jeszcze parę miesięcy do premiery, jeszcze poprawią, posłuchają graczy i tak dalej. No i wyszła ta gra. Jeszcze w nią nie grałem, <laughs> więc jak ktoś chce użyć argumentu, że nie grałeś, więc czego się wypowiadasz, to ma ku teraz, ku temu bardzo dobrą okazję. Pozdrawiam. <laughs> Ale prawda jest taka, że mam oczy i widzę, że to, co wylistowałem sobie te kilka miesięcy temu, kiedy po raz pierwszy pokazali gameplay z tego remake'u, to widzę, że nadal to jest w mocy i słyszę też sporo opinii, które te słowa potwierdzają, więc nie, ja nie muszę wydawać trzysta złotych i grać w ten remake po to, żeby przekonać się, że jest on yy, zepsuty na tych etapach, w które wcześniej mi się wydawały zepsute. Oczywiście, oglądając, nie jesteś w stanie ocenić feelingu albo responsywności tej gry, więc tego nie robię. Więc oceniam tylko to, co widzę. I widzę, że ta gra ma masę problemów, szczególnie właśnie z tą walką, szczególnie z tymi animacjami. I w momencie, w którym ktoś zwraca na to uwagę, Kiszak na przykład, albo kolekcjoner, zwracają na to uwagę i potem ktoś przychodzi i mówi, nie znasz się, pierdolisz, co ty gadasz, że nie zagrał, a komentuje i tak dalej, to to moim zdaniem jest właśnie tym zakłamywaniem rzeczywistości, o którym wcześniej wspomniałem. Bo czym jednym jest powiedzenie, no tak, no te animacje są słabe, ta walka wygląda słabo, no ale nie przeszkadza mi to, gdzieś tam y, już jestem w stanie przejść z tym do porządku dziennego i odłożyć, nie? A nie mówienie, że co ty pierdolisz, że ta walka jest zjebana, skoro ewidentnie jest. Skoro jest zjebana, no to trzeba rzeczy nazywać po imieniu po prostu, no nie? Bo wiecie, jaki jest problem z takim pobłażliwym podejściem, nie? Do tego, do tego tematu, że dajemy sygnał wydawcom, że nie muszą się starać w pewnych elementach, że można tu i tam odpuścić, ponieważ gracze i tak siłą nostalgii będą w tym wszystkim zakochani, no nie? Że wiecie, że yy, jak ja widzę opinię, że dziesięć na dziesięć, arcydzieło, najlepszy remake, jaki kiedykolwiek powstał, no bez jaj, ludzie, opamiętajcie się trochę. Ogarnijcie nostalgię, po prostu. To właśnie hasło na dzisiaj. Ogarnijcie nostalgię, szczególnie w erze, że będzie coraz więcej tych remake'ów. Ogarnijmy nostalgię. Bo naprawdę, ja nie widzę nic złego w tym, żeby wystawić takiemu Silent Hillowi, temu remake'owi, sześć na dziesięć, siedem na dziesięć czy osiem na dziesięć i powiedzieć, że gra jest nomen omen gratką dla fanów, dlatego że to robi dobrze, klimat jest dobry, zagadki zostały rozbudowane, możemy przyjrzeć się różnym rzeczom z nowej perspektywy. Fajnie wrócić do Silent Hilla w nowej oprawie, ale to zepsute, to zepsute, to zepsute, to zepsute, miejmy tego świadomość i obniżamy za to ocenę, no nie? I to jest jak najbardziej uczciwe wyjście. Zresztą właśnie polecam tego, recenzję kolekcjonera, który właśnie w ten sposób do tego podszedł, że wymienił, co mu się podobało, co mu się nie podobało. I to jest super, to jest genialne rozwiązanie, taki balans między tym wszystkim. Ale kiedy wchodzi ktoś i mówi dziesięć na dziesięć, a ty jesteś zjebem, bo, bo krytykujesz i ty jesteś zjebany, bo krytykujesz, no to jest mega niezdrowe, po prostu. Bardzo mi się to nie podoba i też bardzo mocno to widać a propos Gothica. Tutaj w przypadku Gothica ja nie mam absolutnie żadnej nostalgii, bo ja nie grałem w Gothica. Kiedyś planuję zagrać, nie wiem jeszcze kiedy to zrobię, ale na tym etapie jeszcze w niego nie grałem i jak ja zobaczyłem pierwszy zwiastun jeszcze C G I tego Gothica, Jezus Maria, to wyglądało jak Energik kiedyś robił Zagrajmy w Krapa z takich religijnych gierek, tam by być uczniem Jezusa, czy tam y, coś tam świętego Piotra. Tam postacie wyglądały totalnie koślawo i od razu mi się z tym skojarzyło, że to jest nowa gra tego studia z, tylko z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no nie? A potem pokazali te gameplaye z tego Gothica i Matko Boska, wygląda to tragicznie. I potem ja czytam komentarze, że wy się nie znacie, w oryginale też było drewnianie, a tam to to i tu to tamto, wy się nie potraficie cieszyć, tylko narzekacie i narzekacie. I właśnie, i potem mamy sytuację, że dajecie taki sygnał wydawcy, że w sumie to można zrobić jakieś gówno, które wygląda jak ten, jakiś student sobie robi projekt w Unreal Engine, bo był fanem Gothica i chce sobie zrobić Gothica w tym, no nie? A ludzie klaszczą dupami po prostu w podekscytowaniu i krytykują tych, którzy krytykują jakby ten remake i wiecie, i oni spokojnie sobie tam za dwieście sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych remake sprzedadzą, tam ta kolekcjonerka z jakąś parchatą maską za tego, za dziewięćset złotych i elegancko doimy fanów, no nie? No i niestety, i właśnie ja, ja nie chciałbym, żeby doszło do tego. Ja bym chciał, żeby wychodziły remake'i jakościowe, żeby wychodziły kolejne Residenty dwójki, ja chcę, żeby wychodziły kolejne Dead Space'y, kolejne Mafie. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy też naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie został zrobiony. I nie przychodzą mi teraz remake'i jakieś takie szczególnie do głowy, ale wiecie, o co mi chodzi. Ja chcę, żeby remake'i były zajebiste, a w momencie, w którym wychodzi remake jakiejś kultowej gry, który ma problemy i ludzie z jakiegoś powodu bronią tych problemów, no to ja jestem zaniepokojony w tym momencie, że niestety, ale przyszłość remake'ów nie jawi się w kolorowych barwach, właśnie z tego powodu. Że wiecie, na zasadzie, przy czym chcę przypomnieć jeszcze raz, ja nie mam problemu, że wy jaracie się tym remake'iem. Nie? Ja nie mam problemu, że ktoś w swojej głowie subiektywnie uważa, że to jest najlepszy remake na świecie, dziesięć na dziesięć, bawił się dobrze.
Ale nie zakładaj klapek na oczy i nie udawaj, że ta gra nie ma problemów, po prostu. Nawet jeżeli coś ci nie przeszkadza, to i tak zwróć na to uwagę, po prostu. Dawajcie sygnał wydawcom, że jakieś rzeczy wam się nie podobają, no nie? Żeby po prostu dać gdzieś tam taki vibe, żeby w przyszłości może gry były lepsze. Chociaż oczywiście prawdopodobnie samo słowo nie wystarczy, trzeba by było zagłosować portfelem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Że po prostu nie bądźmy aż tacy pobłażliwi. I tutaj chcę od razu zaznaczyć jeden taki malutki element, że niedługo wychodzi zwiastun Metal Gear Solid trójki, no nie? I ja uwielbiam Kojimę, mam dużą nostalgię do Metal Geara, to jest moja ulubiona seria gier. I ona wygląda zajebiście pod względem fidelity, ale też ma swoje problemy. Podstawowy problem, i ostatnio nawet gadaliśmy o tym na Kot Napada Podcast, no nie? Jest taki, że tam są animacje z P S dwa. Że to jest trochę sytuacja, tak jak załóżmy Diablo Resurrected, no nie? Że mamy ten niby stary silnik, ale na to nałożoną nową grafikę. I tak trochę to wygląda w Metal Gear Solid trójce. Co w cutscenkach wygląda dobrze, bo cutscenki zostały wyreżyserowane, ale w gameplayu wygląda dziwnie. I ja nie mam czegoś takiego, że chodzę i mówię, nie no, te te, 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 te animacje wyglądają zajebiście i tak dalej, czy coś. Tylko mówię, wygląda to goślawo, wygląda to, że tak powiem, tego, drętwo w tej nowej grafice, ale jednocześnie dodaję, że ma to dla mnie jakiś swój urok, no nie, bo mam co do tego nostalgię, ale dostrzegam, że jest to problematyczne. Nie chodzę i nie mówię, o załóżmy, mu współprowadzący podcastu powiedział, że mu się to nie podoba, no to nie mówię mu, że ej, ty jesteś głupi, bo ci się to nie podoba. Tylko przyznaję mu rację, ale jednocześnie dodaję, że w sumie to dla mnie to nawet ma swój urok, no nie? Ale widzę ewidentnie, że jest to źle zrobione, że to po prostu ze tobą się nie skleja, no nie? No i jeszcze taki jeden aspekt na koniec, no nie? Że czasami ludzie używają argumentu nie grałeś w oryginał, więc e, czego się wypowiadasz? Ale co ma piernik do wiatraka? W sensie jak jest remake i jakiś tam oryginał sprzed iluś tam nastu czy dziesięciu lat, to są dwa oddzielne twory tak naprawdę. Nie musisz grać w ten oryginał, żeby móc ocenić, czy ta adaptacja jest dobra, nie? Tak samo jak załóżmy, nie wiem, nie grałeś w The Last of Us jeden, to nie znaczy, że nie możesz ocenić, czy serial The Last of Us od H B O jest y, dobrym czy złym serialem, no nie? Nie musisz grać, wiesz, w tego, w Metal Gear Solid trójkę najprawdopodobniej tego oryginalnego, żeby ocenić, czy, czy ten remake będzie dobry jakby, no nie? No już nie wpadajmy w taką paranoję. To są jednak zupełnie dwa różne produkty z dwóch zupełnie różnych czasów, no nie? Że jeden tylko jest taką, wiesz, mocno zainspirowany tym pierwszym jakby, no nie? No. No, więc w sumie to tyle chciałem powiedzieć, no nie? Bo tak sobie jeszcze się zastanawiam, czy coś chcę, chcę jeszcze dołożyć, ale chyba nie. Chyba wyczerpałem temat, tak mi się wydaje. No po prostu mówię, yy, jeżeli wam błędy nie przeszkadzają, spoko. Ale mówcie o tych błędach, mówcie i zaznaczajcie, co wam się nie podoba, bo to, że wam nie przeszkadza, spoko. Tolerujemy błędy w grach, no nie? To jest tak jakby normalna forma, yy, tak jakby obcowania z tym medium.
Ale dajmy, dawajmy znać o tym, że to nam się nie podoba i chcielibyśmy, żeby zostało to zrobione lepiej. A nie, że po prostu głaszczemy tutaj, całujemy po, po głowie po prostu wydawcę, bo y, zrobił remake, a to, że pewne elementy są zrobione chujowo, no to nieważne, bo ten, no nie? Tylko mówmy o tym, co nam się nie podoba. Mówmy o tym, co nam się nie podoba. No. Ogarnijmy nostalgię. To jest moje hasło na dzisiaj. No i dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, no nie, jakby, jak, jak, jakie jest wasze podejście do remake'ów. No, to trzymajcie się, dbajcie o siebie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Hejka!